Mocne jest pierwsze zdanie z pierwszego czytania, które słyszeliśmy przed chwilą z księgi proroka Jeremiasza, a brzmiało ono tak. Biada pasterzom, którzy prowadzą do zguby i rozpraszają owce z mojego pastwiska. I przychodzi taka, można nawet powiedzieć, pokusa, żeby komentując te słowo, zaraz zająć się tymi wszystkimi przykładami tych pasterzy, o których tak lubimy często mówić, o których, którym lubimy wytykać błędy, wytykając też ich palcami za ich grzeszne wybory, grzeszne sytuacje z ich życia. Ale chyba nie o to chodzi właśnie w tym fragmencie Starego Testamentu proroka Jeremiasza, żeby to czynić, bo kiedy wchodzimy dalej w głąb tego tekstu, sam Pan Bóg przez proroka Jeremiasza mówi, że to ja się już z nimi rozliczę. Nie wysyłam innych ludzi, aby ich oceniali, karcili, czy w jakiś sposób odrzucali, tylko już ja się z nimi rozliczę. Ja ich osądzę za ich występki. Tak mówi Pan. I to może być dobrą podpowiedzią dla nas wszystkich, aby tych pasterzy, którzy popełniają błędy różnego rodzaju, wiemy, o czym mówię, lubimy o tym rozmawiać i bardzo często też pewnie tak robimy. Może już nie zająć się, nie oceniajmy ich, nie krytykujmy, nie odwracajmy się od nich, tylko po prostu się za nich módlmy. Pan Bóg już wszystko inne rozwiąże. Bo są teraz takie czasy, że człowiek, który szuka dla siebie usprawiedliwienia, zwłaszcza dla swojego lenistwa duchowego, dla gospodarowania czasu tak, aby, no nie wiem, znaleźć sobie wymówkę, żeby nie przychodzić w niedzielę do kościoła, bo przecież mamy wiele innych zajęć, mamy wiele innych, lepszych dla nas rzeczy, którymi możemy się zająć w dniu wolnym, no to przecież możemy się usprawiedliwić, a przecież ci księża są tacy i tacy, w kościele jest tak czy tak i jeszcze wiele innych rzeczy, o których lubimy mówić i w ten sposób usprawiedliwiamy swoje czy brak wiary, czy może brak zaufania, czy gdzieś też brak gospodarowania tak czasu, jak oczekuje od nas prawo Boże. Z tym prawem Bożym też jest tak, że lubimy je interpretować pod siebie, tak jak nam pasuje. Zobaczcie, ile jest dyskusji teraz, ile różnych ideologii, różnych idei chce się wpychać nawet i do Kościoła, tłumacząc niby nam, że tak jest lepiej, że tak to powinno wszystko wyglądać. Przykład, no nie wiem, może właśnie to, co tak często się obija o uszy, że sprawa wiary jest moją osobistą sprawą. Niech nikt się nie wtrąca. Tak mówimy.
A to jest nieprawda. Jesteśmy powołani do wspólnoty. Jesteśmy też powołani do tego jako ludzie chrześcijanie, jako ci, którzy przyjęli chrzest, żeby wspólnie razem osiągnąć zbawienie. Nie każdy indywidualnie, tylko jako wspólnota. Tak to Jezus ułożył. Gdyby chciał układać Kościół dla każdego jednego człowieka, to by pewnie tak zrobił. A zrobił i stworzył Kościół, który jest wspólnotą ludzi, którzy później razem jako wspólnota w niebie będą wychwalali Pana Boga. Tak to jest ułożone. To nie jest sprawa indywidualna. Podobnie bardzo popularne teraz, nie będziemy chrzcili dziecka, niech w dorosłym życiu sam zadecyduje, kim chce być. Pozbawiamy życia wiecznego takiego dziecka. To jest tak samo, niektórzy już komentują i dobre przykłady podają, to tak samo jak powiedzieć, że nie nauczymy dziecka języka polskiego, niech doczeka osiemnastu lat i dopiero sam zdecyduje, jakiego języka chce, jakim językiem chce w życiu mówić. To jest podobny przykład. Mówię to, bo motywuje mnie do tego dzisiejsza Ewangelia, kiedy Jezus, widząc sukcesy apostołów, mówi do nich: odpocznijcie nieco, bo rzeczywiście cały czas przychodzili do nich ludzie, cały czas chcieli tej nauki, chcieli też tych cudów, bo po te cuda przychodzili zwłaszcza, szczególnie potrzebowali tych znaków, żeby uwierzyć i rzeczywiście dla siebie czasu nie mieli, nawet kiedy no, zjeść jakiś posiłek, cokolwiek. Jezus mówi: idźcie, odpocznijcie nieco. Ale zobaczcie, co się dzieje, kiedy wypływa na jezioro, przypływa przez to jezioro, idzie na drugi brzeg, wychodzi i znowu czeka na niego tłum. I co robi? Nie mówi: poczekajcie dwa, trzy dni, ja teraz muszę odpocząć, moi uczniowie muszą odpocząć. Nie. Ewangelista to konkretnie relacjonuje. Zlitował się nad tym ludem, bo widział w nich owce, które nie mają pasterza i zaczął ich nauczać w wielu sprawach. Nauczać w wielu sprawach. To jest chyba teraz konkretne zadanie Kościoła, właśnie pasterzy, co jest w jakimś sensie zaniedbane, żeby znowu wrócić do nauczania w tych konkretnych sprawach. Bo wy, którzy jesteście dzisiaj na mszy świętej, okej, wy jeszcze rozumiecie, że Dzień Święty święcić. Rozumiecie, jak zagospodarować swój czas, żeby przyjść na Eucharystię, żeby pomodlić się do Pana Boga, żeby porozmawiać z Nim, oddać swoje sprawy i minionego tygodnia, ofiarować też już to, co przed nami, prosić o Boże błogosławieństwo. No tutaj jesteście. Może czasami nam to nie wychodzi, dokładnie dobrze przeżycie tej mszy świętej, może nie wychodzi dobra modlitwa, może jestem tutaj z przyzwyczajenia, ale jestem, to już jest jakiś plus. Ale jest wielu takich, którzy nie przychodzą, a nawet jeżeli przychodzą, wchodzą tutaj i nic nie znajdują, bo nie ma żadnego fundamentu.
Myślę, że z naszą wiarą teraz opieramy się na tym, co gdzieś tam zostało zapamiętane z katechezy szkolnej, mniej więcej, chociaż ta katecheza wiadomo, że różnie wyglądała i wygląda nadal. To też jest niezłe potknięcie i potykanie się dalej Kościoła. Wiele kwestii powinno się zmienić, ale też gdzieś przez wychowanie, przez przyzwyczajenie, no jesteśmy. Ale gdybym miał ocenić, każdy z nas miałby ocenić w swoim sercu, powiedzmy, głębokość tej swojej wiary. To jak byś się ocenił? Żeby moja wiara była głęboka, no to ona musi opierać się na relacji z Panem Bogiem. I nie tylko takiej obrazkowej, że ja sobie wyobrażam Pana Boga, jakiegoś dziadka z brodą na tronie, który będzie mnie sądził, jeżeli będę grzeszył, ale to musi być naprawdę osobowa relacja. Czy mam osobową relację z Panem Bogiem? Czy naprawdę potrafię wewnątrz swojego serca, umysłu rozmawiać z Nim? Wielokrotnie powtarzaliśmy i mówimy to zawsze, że jakby naszą relację z Panem Bogiem tworzymy podobnie jak z drugim człowiekiem. Nie ma jakby innych rozwiązań. Nie stworzysz relacji z człowiekiem bez rozmowy z nim, albo z drugiej strony bez spotykania się z nim. To będzie bardzo pobieżna relacja, jeżeli zabraknie jednego albo drugiego. Tak samo jest z Panem Bogiem. Jeżeli z Nim nie rozmawiasz, czyli się nie modlisz, no to jak masz Go poznawać? Jak masz z Nim tworzyć relację? Jak ona ma być osobowa i żywa? Jeżeli przychodzisz na Eucharystię, czyli spotykasz się z Nim, ale rozpraszasz się, uciekasz myślami, zajmujesz się czymś innym, to jak ma wyglądać to spotkanie? To jest dobre spotkanie? Ty lubisz, jeżeli na przykład rozmawiasz z drugą osobą, a ona ciebie w ogóle nie słucha? Jest zainteresowana czymś innym? No irytuje to nas przecież, tak? Tak samo jest przecież z Panem Bogiem. Nie stworzymy relacji, jeżeli się nie będziemy z Nim spotykali i nie będziemy z Nim rozmawiali. I tutaj właśnie też chyba ważne jest to, żeby jakby wracać do takiego nauczania katechizmowego, takich podstaw w Kościele, właśnie tutaj z tych ambon. Nie ograniczać się tylko do tego, co było w katechezie, czy w tych katechezach, czy przygotowaniach do różnych sakramentów, bo to jest teraz za mało. Jesteśmy bombardowani przez wiele innych rzeczy, które gdzieś nas cały czas tą naszą wiarę będą osłabiały, które będą nam wmawiały różnego rodzaju wątpliwości. A potrzeba tak niewiele, żeby naprawdę zawierzyć, uwierzyć i być blisko Pana Boga. Ale z drugiej strony chciałbym zadać takie konkretne pytanie. Jeżeli przychodzimy tutaj, jeżeli chcemy rozmawiać z Panem Bogiem albo się z Nim spotykać, ale jesteśmy od Niego odłączeni przez grzech, To jak wygląda ta nasza modlitwa? W ogóle przynosi jakieś korzyści? Jeżeli trwamy w grzechach ciężkich, to będziemy potrafili rozmawiać z Panem Bogiem? Jeżeli zwlekamy ze spowiedzią, to dobrze będziemy przeżywali mszę świętą? Dobrze będziemy z Nim rozmawiali, modląc się do Niego? Czy aby przypadkiem nie będziemy czuli wewnątrz swojego serca takiego konkretnego zgrzytu? Bo grzechem sam, świadomie i dobrowolnie odłączam się od Pana Boga. A potem w grzechu przychodzę tutaj, składam ręce, klękam na kolana i wydaje mi się, że mogę z Nim rozmawiać. Że mogę z Nim nadal tworzyć relacje. Ja sam osobiście czuję i wiem, że jeżeli już jestem w grzechach ciężkich, nie potrafię się modlić. Nie umiem. To jest dla mnie nawet nielogiczne. Wiem, że grzechem zdradzam Pana Boga, to jak mam teraz przychodzić do Niego i z Nim rozmawiać? Co podstawowe rzeczy, na których powinna się opierać nasza wiara i nasze życie, też nasze postępowanie. Im bliżej Boga jesteśmy w tej naszej relacji, tym dalej jesteśmy od grzechu i od tych wszystkich rzeczy, które nas od Pana Boga oddalają. I dzisiaj Jezus lituje się nad tłumem i staje się takim dobrym pasterzem dla tych owiec, bo one tego potrzebują. I dzisiaj też potrzebuje Kościół znowu odtworzenia i odświeżenia tych podstawowych nauk. Podstawowych nauk. Znowu musimy wracać do źródeł. I może warto dzisiaj przy tym rozważaniu, kiedy pochylamy się nad tymi fundamentalnymi sprawami, wrócić do tego momentu w Twoim życiu, gdzie naprawdę doświadczyłeś Pana Boga. Czasami na pewno jestem przekonany, że każdy z nas ma przynajmniej jeden taki moment w życiu, że czuł, że jego modlitwa została wysłuchana, albo w czasie modlitwy czuł obecność Pana Boga. I to są takie przełomowe momenty, kiedy my już wtedy jesteśmy przekonani, że Pan Bóg istnieje, że jest, że nam błogosławi, że to, co głosi przez swojego Syna, jest prawdziwe, że jest Królestwo Boże, że jest życie po śmierci i tak dalej, i tak dalej. Mamy takie momenty w życiu, że wtedy jesteśmy bardziej przekonani, że całym sobą, swoją wolą się przekonujemy i wtedy wierzymy. To wróć dzisiaj do tego momentu. Przypomnij go sobie. I znowu na tym momencie opieraj swoją relację z Panem Bogiem. Wracajmy do tej gorliwości i do tego pierwszego mojego natchnienia, czy takiego doświadczenia miłości Pana Boga, dzięki któremu wierzę. I chyba kolejnym naszym zadaniem jest to też dziel się z innymi tym właśnie doświadczeniem. Nie dyskutujmy i nie dzielmy się cały czas tym, co jest złe. Albo ten ksiądz, czy ktoś inny tam wziął tyle za pogrzeb, za chrzest, za ślub i tak dalej, i tak dalej. Sami złodzieje.
Zajmijmy się tym, co jest istotne. Doświadczeniem Pana Boga. To jest główne zadanie Kościoła. Jeżeli razem wspólnie będziemy się tym dzielić, ten Kościół dalej będzie o tym głosił i będzie się tym zajmował, tym, co jest najważniejsze. Bogiem i moją relacją, moim spotkaniem z Panem Bogiem. I dzisiaj warto właśnie wracać do tych pierwotnych, do tych pierwszych spotkań z Nim i znowu wracać do tej gorliwości i uczyć się, jak tworzyć z Nim relację. Żywą, prawdziwą, taką, która będzie działała na mnie, na moje życie, na moje wybory, ale także na życie i wybory innych. Bo wszyscy jako wspólnota, nie indywidualnie, zmierzamy w tym samym kierunku, czyli ku zbawieniu. Nie ma innej drogi, nie ma innego wyjścia, nie ma innego celu, tylko zbawienie. I tego zbawienia nam wszystkim życzę. Amen.